Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest taki krótki filmik informacyjny, który miał się pojawić wczoraj, ale dobra. E, mianowicie mamy wakacje. E, co za tym idzie, na pewno na moim kanale teraz jest więcej filmów i be- są one dłuższe, więcej materiałów w każdym razie zawierają. E, co dalej? E, odcinki pojawiają się częściej. Będę się starał też robić y, czasem dwa odcinki dziennie, ale tylko czasem, nie codziennie. Yy, na moim kanale są obecnie też prowadzone właściwie tylko, je, tylko trzy główne serie: kariera zawodnika, kariera bramkarza i kariera menadżera. No i od czasu do czasu pojawia się Ultimate Team. No i właśnie yy, też w wakacje może się zdarzyć jakiś wyjazd, więc filmów nie będzie, ale o tym was oczywiście poinformuję. Yy, I chciałbym też jakoś tak na wakacje, jak mam więcej czasu póki co, yy, jakoś mm, wzbogacić yy, mój kanał o nowe jakieś serie czy coś. Więc na pewno pojawią się jakieś serie z może z innych gier, więc możecie pisać teraz w komentarzach, jakie serie, y, jakie gry byście chcieli zobaczyć na moim kanale. I też chciałbym wprowadzić coś takiego jak grę z, no, z innymi ludźmi, z widzami czy coś, yy, FIFA, więc zapraszajcie mnie na Originie, ja go sobie teraz włączę, yy, do znajomych i codziennie, praktycznie rano, rano przeważnie możecie mnie zapraszać do gry, bo rano nagrywam przeważnie tylko, tak w godzinach od, od dziesiątej do piętnastej mogę z wami grać. To jest mój nick na Originie, tutaj macie, teraz się poświetlił, więc możecie mnie zapraszać i po prostu wyzywać do gry. Ja też tam czasem do was coś napiszę, żeby wyzwę, wyzwę was do gry, czy coś, jak będę nagrywał, więc chyba tyle chciałem powiedzieć. Piszcie, jakie gry chcielibyście zobaczyć na moim kanale. No oczywiście w wakacje więcej filmów. Może też nie być w ogóle przez jakiś czas. No, jakby coś mi się przypomniało, to zrobię kolejny filmik informacyjny. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.